Mamy weekendowe starcie na konwencje polityczne dwóch największych obozów politycznych w Polsce, po Koalicji Obywatelskiej oraz Prawa i Sprawiedliwości. Podczas tych konwencji padają niejednokrotnie szokujące słowa. Jednak Donald Tusk przebija sufit. Przebija sufit swoją bezczelnością, szanowni państwo, bo na konwencji Koalicji Obywatelskiej padły wprost słowa z ust Donalda Tuska, które każą sugerować, że to, co wprowadziła ekipa Prawa i Sprawiedliwości, to jest de facto zasługą Tuska, a to jest nieprawda. Chodzi między innymi o program osiemset plus. Tusk bardzo mocno manipuluje słowami, manipuluje datami, zdarzeniami i to pokażę wam w tym materiale. Zapraszam, bądźcie ze mną do końca. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTube. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O subskrypcję, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. To są trzy rzeczy, które najmocniej wspierają nasz kanał w rozwoju, bo chcemy dobić do stu tysięcy subskrypcji do końca roku. Dziękuję wszystkim patronom kanału Analiza Polityczna oraz wspierającym nas tutaj przez system YouTube. To jedziemy do politycznego weekendu. Prawo i Sprawiedliwość ma konwencję swoją, taką konwencję, na której będą wybierane nowe władze Prawa i Sprawiedliwości oraz dojdzie do połączenia z suwerenną Polską. Ta konwencja odbywa się w Przysusze, to jest takie miejsce, taka miejscowość w Polsce centralnej, która jest często wybierana przez władze Prawa i Sprawiedliwości. To jest kongres de facto wyborczy, bo będzie wybierany nowy komitet wykonawczy, nowy zarząd, nowi wiceprezesi, będzie to formalne już zatwierdzenie połączenia z suwerenną Polską. Tam oczywiście Jarosław Kaczyński dużo będzie mówił, że dziś rządzimy, czy dziś nie rządzimy, a dziś wybieramy się tutaj, spotykamy się na tej konwencji, kiedy nie rządzimy, bo takie słowa też już padły z ust Jarosława Kaczyńskiego. Natomiast nie można pominąć konwencji Koalicji Obywatelskiej, która w tym samym czasie się odbywa. To jest standard, jeżeli chodzi o duże partie. One dobierają sobie tak terminy, żeby robić to mniej więcej w tym samym czasie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli by tylko PiS zrobiło taką konwencję, to dziś media zalane byłyby informacjami z kongresu PiS. I w ten sposób druga partia, która nie chce do tego dopuścić, chce trochę rozwodnić ten przekaz medialny, rozbić go na, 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 na to, co się działo na konwencji PiS i na konwencji P O, dlatego robi się drugą konwencję. No tak już jest, taka jest walka medialna w dzisiejszym świecie. No i co było na tej konwencji Platformy Obywatelskiej? Szanowni Państwo, tam było głównie Prawo i Sprawiedliwość.
No nie zgadniecie, pra- Prawo i Sprawiedliwość. PiS zły, PiS wszystko zepsuł, PiS nas zepchnął, za PiSu nie było bezpiecznie, bo dużo Tusk mówił o migracji, o problemach z migracją, no i oczywiście Tusk będzie nowy pakiet migracyjny w ramach tego rządu wprowadzał, bo PiS wszystko zaniedbało. PiS, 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 PiS. Rafał Trzaskowski mówi, musimy przywrócić bezpieczeństwo, bo PiS je zaniedbał. Przecież to są jakieś kpiny. To Prawo i Sprawiedliwość poprawiło bezpieczeństwo. To Prawo i Sprawiedliwość między innymi w kontekście migracji wybudowało zaporę na granicy z Białorusią, za którą nawet Platforma Obywatelska nie głosowała. Ci ludzie z Platformy są po prostu absolutnie bezczelni, ale już szczytem absolutnego, absolutnej bezczelności są słowa Donalda Tuska o programie osiemset plus. Zobaczcie.
Co oznaczają rządy koalicji piętnastego października dla rodziców wychowujących dzieci? Od pierwszego stycznia mamy osiemset plus. Szybciej wypłacone niż to nawet przewidywała ustawa, którą w Sejmie przegłosowaliśmy. osiemset plus wprowadzone na początku naszych rządów oznacza realne zwiększenie tego bezpieczeństwa materialnego wszystkich rodziców i pokazuje bardzo wyraźnie, że z nami ludzie mogą się czuć bezpiecznie, także w tym wymiarze finansowym, materialnym, że z naszego punktu widzenia, niezależnie od tego, jak, ile to wymaga wysiłków, no, z budżetem, finansami publicznymi, my będziemy mieli w centrum naszej uwagi zawsze bezpieczeństwo polskich rodzin, każdej Polki, każdego Polaka, w tym także bezpieczeństwo finansowe tych najbardziej potrzebujących, polskich rodzin, ludzi starszych czy ludzi z niepełnosprawnościami.
No szanowni państwo, to już jest kpina. Mówić, że się wprowadziło program osiemset plus szybciej niż to zakładało Prawo i Sprawiedliwość, to jest jawna kpina. Ci ludzie od początku nawet nie chcieli programu pięćset plus. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość szło do władzy w roku dwa tysiące piętnastym, szło pod hasłem wprowadzenia programu pięćset plus na każde dziecko. Ostatecznie na początku to było od drugiego dziecka. Wówczas, kiedy, kiedy jeszcze rządził Donald Tusk, kiedy rządziła Ewa Kopacz i padały takie pomysły z ust polityków Prawa i Sprawiedliwości, to Donald Tusk pytał, że to te pieniądze no, może gdzieś są zakopane, może w Zakopanem. Ewa Kopacz mówiła, że tego się nie da zrobić. Słynne słowa z wieczoru wyborczego, kiedy już było wiadomo, że PiS wygrało, Jacka Rostowskiego, byłego ministra finansów, który mówił, pieniędzy nie ma i nie będzie. No to wszystko była narracja, to była retoryka stosowana przez polityków Platformy Obywatelskiej, którzy mówili wprost, nie da się wprowadzić programu pięćset plus. Kiedy ten program został wprowadzony przez rząd Beaty Szydło, w mojej ocenie najlepsze dwa lata dla Polski, rząd Beaty Szydło, kiedy zostało, został ten program wprowadzony bardzo szybko, bo w pierwszym półroczu rządów Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku, na tym przełomie ten program został wprowadzony, politycy Platformy straszyli nas drugą Grecją. A jaka tutaj nie będzie tragedia, jak to wszystko nie będzie pieniędzy, że skończymy jak Grecy. Pamiętam słowa Ewy Kopacz, byłej premier, dziś europoseł. Mało o niej słychać, na szczęście. Ona mówiła, będziemy drugą Grecją, to jest skandal, to tego się nie da zrobić. Udało się, dawało się. Przez wiele lat Polska prowadziła ten program i wszystko było dobrze. Nawet, przypomnę, w roku dwa tysiące dziewiętnastym Mateusz Morawiecki zaplanował budżet na rok dwa tysiące dwudziesty bez deficytu. To miał być pierwszy rok w historii trzeciej R P de facto bez deficytu, w którym byśmy spłacali długi, a nie za-, robili kolejne zobowiązania. E, oczywiście później wszystko pokrzyżowała pandemia, wojna na Ukrainie i tak dalej, ale mimo tego Prawo i Sprawiedliwość od połowy ubiegłego roku szło do wyborów parlamentarnych kolejnych, po trzecie zwycięstwo, którego nie było, ale szło z programem osiemset plus, który zatwierdziło i chciało wprowadzić od stycznia tego roku. Wówczas dopiero Donald Tusk wyszedł z takim propagandowym pomysłem, to było bodajże w maju ubiegłego roku, że proszę bardzo, mówimy, sprawdzam, to nie osiemset plus od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale od teraz, od czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co było rzeczą nierealną. Dlaczego? <laughs> Ponieważ nie było tych pieniędzy w budżecie, ale propagandowo zadziałało, bo wiele osób właśnie się na to dało tak lekko Tuskowi nabrać, no bo, no bo to właśnie, to jak chcą nam to wprowadzić, to niech nam to wprowadzą od połowy roku, a nie od początku roku. Tak nie wygląda rok fiskalny. Jeżeli nie ma jakichś pieniędzy zaplanowanym w danym roku, no to tego nie da się wprowadzić od połowy roku i doskonale o tym Donald Tusk powinien wiedzieć oraz jego posłowie. Ale Tusk już udowodnił, Tusk już nas przyzwyczaił do tego, że w kampanii wyborczej można powiedzieć wszystko. I jak się okazuje, można też wszystko powiedzieć, jak się ma władzę, przypisywać sobie pewne rzeczy, bo to, że oni coś wprowadzili, no nie, nie wprowadzili, oni kontynuują politykę Prawa i Sprawiedliwości. Tusk to powinien wyjść do tych swoich wyborców, do swoich polityków i powiedzieć: brawa, dobrze, że myśmy tego programu jeszcze nie zlikwidowali. Bo na przykład jak uważa poseł PiSu Janusz Kowalski, Tusk czeka, cała Platforma czeka tylko z Andrzejem Domańskim od finansów na czele, czeka na wybory prezydenckie. Jeśli uda się im mieć prezydenta, to będą po kolei, zdaniem Janusza Kowalskiego, takie programy likwidować, bo im na tym po prostu nie zależy. Im na tym nie zależy, oni mają inne cele, dziwne są to cele, bo rządzenie państwem w wykonaniu tej ekipy jest tragiczne, absolutnie tragiczne. Służba zdrowia w opłykanym stanie, coraz mniejsze dochody państwa, szanowni państwo, coraz mniejsze państwo ma dochody z V A T u, z C I T u. To jest jakiś fenomen, kiedy PiS zbierało coraz wyższe dochody z C I T u, to państwo ma te dochody mniejsze niż za czasów PiSu. Mafie vatowskie rosną, luka w wacie rośnie. Co to do jasnej anielki ma być? A co słyszymy na konwencji Platformy Obywatelskiej? PiS, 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 PiS. No, ja mam tego dość. A państwo? Do zobaczenia.